Przynosimy, panie wójcie, panu, panie wójcie, te piękne bochny chleba, jako symbol naszej pracy wylanego potu. Te chleby dała nasza ziemia, nasze pole. Niechaj więc zawsze będzie dostatnio w każdym domu i na każdym stole.
Oto w Pana ręce te dary oddajemy. W imieniu całej gminy je przekazujemy. Dziel nimi mądrze i sprawiedliwie, nie za dużo, nie za mało, aby nam wszystkim nigdy ich nie brakowało.
Dziękujemy bardzo.
Starości zostaną razem z panem wójtem i proboszczem, będą przyjmować dary od delegacji. A w tej chwili zapraszam przedstawicieli rodzinnych ogródków działkowych Wrzos w Gromadce o przekazanie swoich darów i kilka słów, jeśli są Państwo przygotowani. Zapraszam serdecznie.
Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych na dożynkach gminno-parafialnych i w imieniu działkowiczów Wrzos chcieliśmy tutaj podarować kosz warzyw, owoców i życzyć sobie i nam wszystkim, żeby co roku były obfite plony. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o przekazanie kosza na stół. A delegację sołectwa Gromadka zapraszam do przekazania swoich darów na ręce gospodarza oraz o złożenie wieńca doży- dożynkowego na przygotowanych miejscach tutaj pod sceną.
Z rosą, ciąży to kosą. Kosiarze, nie stójcie, żytka się nie bójcie, najlepiej z rana z rosą, ciąży to kosą. Wiatr zawieje, wieje, znikną nadzieje. Wiatr zawieje, wieje, znikną nadzieje. I to serce wieje, i to pragnienie, najlepiej z rana z rosą, ciąży to kosą. I to serce wieje, i to pragnienie, najlepiej z rana z rosą, ciąży to kosą.
Teraz musimy, bo tu
No.